Hej kochani, <laughs> witajcie na moim kanale w kolejnym filmie paznokciowym.
Hej kochani.
W poprzednim filmie, gdzie Darek robił mi hybrydy, było ponad 50 tysięcy łapek w górę.
Lajków, tak. Dlatego nagrywamy kolejny filmik i zostańcie do końca, bo mamy dla was konkurs i fajne rzeczy są do wygrania.
Co jest super
A co musicie zrobić? Napisać fajny komentarz, dać łapkę i suba, ale musicie też uważnie oglądać.
oglądać. <laughs> Dziś robimy na paznokciach ombre, tak jak obiecywaliśmy.
<laughs>
Mam krótkie paznokcie, więc myślę, że wiele osób będzie zainteresowanych, ponieważ nie każdy ma długie, przedłużone paznokcie. Myślę, że większość z nas ma jednak krótkie, więc ja już teraz zostaję przy moich naturalnych.
Ja mam krótkie.
Ty też masz krótkie. I mamy nowy sposób na ombre. Zobaczymy, czy Darkowi wyjdzie.
W sensie Dariusz oglądał filmik Suzy 10 tysięcy razy i musi mi się udać. A dzisiaj Karolina ma piękny makijaż, więc to jest właśnie...
Taki właśnie w takich kolorach.
Z bliska zaraz nagramy, żeby wam pokazać.
Tak. Pokażemy Wam, jakie kolory wybraliśmy, bo chcemy, żeby ten makijaż był taki naprawdę wiosenny i naprawdę świąteczny.
O, tulpy tutaj mamy w tle.
Wszystko jest takie żółte i zielone i piękne i wiosenne.
Dobra, to co, zaczynamy.
Pokażemy Wam, co my tu mamy i pokażemy Wam nowy zestaw do robienia hybryd marki Semilac. No i oglądajcie uważnie do końca. Kochani, najpierw Wam pokażemy, co jest w zestawie, który dziś będziemy wykorzystywać. To jest zestaw z takim słodkim jajkiem, bardzo, bardzo wielkanocny. I to jest taka niepozorna, mała lampka, bardzo lekka, w ogóle malutka. I zobaczcie, ta lampka jest używana na kabelek, ładowana przez kabelek. I możecie ją używać przenośnie. <laughs> Można wkładać pojedyncze palce, możecie ją zabrać w podróż, na jakiś wyjazd. Moim zdaniem super sprawa. Poza tym w zestawie mamy striper do ściągania lakieru, mamy pilniczek 100 na 180, mamy jeden kolor lakier 147 Violet in the Dark oraz bazę i top standardowy oraz cleaner i aceton do ściągania naszych paznokci. Jest taki mniejszy zestaw, idealny właśnie na jakieś wyjazdy.
W zestawie znajdziecie też powerbank do jaja, jak będziecie gdzieś na mieście i chciały go <laughs> sobie, wiesz, przenośnie, albo w samolocie, albo gdzieś nie będziecie mieli dostępu, a będziecie musieli naprawić paznokcie, to jest właśnie fajna sprawa, że ten powerbank jest w zestawie. A tu Dariusz wybrał sobie takie kolorki. Nie znalazłem tutaj typowego żółtego, żółtego i zielonego, zielonego. Tu widzę, że one są jakieś takie wszystkie pomiędzy, jakaś limonka, tutaj pistacja, kolor pistacjowy. I też będziemy używali obok tych pięknych kolorów, też będziemy używali tutaj Semi Flash Chameleon 03, to jest ten zielony kolor. Użyjemy też takiej płytki do mieszania kolorów, żeby zrobić też ombre. I użyjemy też pędzelek do żelu. Teraz pokażę Wam na próbniku kolory, zobaczymy, jak one wyglądają w realu. Dariusz profesjonalista. Mała lampka się ładuje, więc użyjemy dużej lampki.
Już wiesz, jakie kolory wybrałeś, czy nie?
Wow. Ja nie mam pojęcia.
Które do siebie pasują?
To chyba jest trochę za jasno. Taki właśnie.
Ale nie, chyba weźmiemy ten jaśniejszy, bo jest taki pastelowy właśnie.
Tak, taki będzie łatwiej ombre zrobić, nie wiesz?
Myślisz?
No.
No to dobierz do niego jakiś ładny żółty, do tego Fresh Pistachio.
O, ten też bardzo ładny.
Ja myślę, że ten będzie idealny do tego pistacjowego. Zobacz, jak pięknie to będzie razem wyglądać koło siebie.
Ten?
No, idealnie. No i co?
Tak to się prezentuje.
<laughs>
Myślę, że weźmiemy ten żółty i ten pistacjowy.
Tak, a ja obstawiałam lime green i pistacjowy.
Tak? Ten taki zielony?
Tak. Mhm.
No to jest też taki żółty, nie? No w sumie weźmiemy te dwa, będzie ładnie wyglądało. I weźmiemy zielony ten. Ten 13 i 15. Zaczynamy. Has. Który tu mamy teraz użyć?
I cleaner. <laughs> Musisz znaleźć.
Otuszczacz. Po polsku jest. Łe, to łatwizna.
Widzisz?
Masz trochę skórki, musisz się wybrać do specjalisty. Albo sama sobie wyciąć.
Nie, po prostu użyję oliwki.
No, łatwizna. Ja ci tu zrobię pięknie. Za darmo.
A co ty mi tak całe palce myjesz?
No bo odtłuściłem je.
Zabieram ci to. Okej, co najpierw nakładamy?
Bazę.
I co teraz?
Nie ma bazy. Mam tylko to.
<laughs> Masz. Jest baza.
A, ta malutka.
Użyjemy małej zestawu, tak.
Małego pipka użyjemy. Już mam wprawę w tym.
Ale wszyscy byli pod wrażeniem, jak sobie poradziłeś i niektórzy pisali, że mimo że są dziewczynami, to gorzej malują niż ty.
Raz robiłem. Dlaczego? Bo muszą się trenować, no. Jakieś różne techniki są. Jeden kulfonki.
<laughs> Nie, nie chcę kulfonków. Chcę mieć ładne na święta.
Ale mówię, że muszą się zapisać na jakieś szkolenia, to się nauczą albo...
Ja sama bym chętnie poszła na szkolenie właśnie Semilaca, muszę iść.
No.
Nie wkurza cię to malowanie?
Nie, to jest odprężające, relaksujące, coś takiego. Dziewczyny się wkurzają pewnie, że jak to robią im nie wychodzi. A spokojnie się ściąga, uczymy się na własnych błędach. 10 razy zrobicie, już będzie lepiej. Dariusz, to już drugi raz, to jak trzeci raz, to już będzie w ogóle wow. Do lampy utwardzamy, na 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 na. Na początku zrobimy podkład ciemniejszym kolorem, będzie łatwiej. Użyjemy tego Fresh Pistachio. Dobra, to zaczynamy. Chodź tutaj z paluszkiem.
A na te dwa będziesz pyłki wcierał, nie?
Oczywiście pamiętajcie, moi drodzy, żeby nie stawiać lakierów blisko lampy, bo zrobią się w niej gluty. I żeby mieszamy lakier tak, nie potrząsamy, żeby nie było bąbelków.
A skąd ty to wiesz?
A bo Dario się nauczył z SEMI.TV. Dzięki, że mnie wspierasz.
To jest tak łatwo, co?
Cicho, no ty musisz się patrzeć. Najgorsze jest to, że ty wchodzisz mi tu swoją twarzą, chociaż ty nie robisz tego.
<laughs> Bo ja sprawdzam, czy jest równo.
Tak równo na pewno nie potrafisz, jak twój mąż. Teraz użyjemy naszego jajka. Tutaj mam, trzymam i wkładamy.
Okej? Dobra.
Tutaj na środek musisz bardziej.
Dobrze. Masz, maluj w tym czasie coś innego.
Drugie, ale pamiętaj, że lakiery nie mogą być blisko. Okej, moi drodzy, pazurki mamy już zrobione.
Jedna warstwa, ładnie wygląda.
Podkład. Cieniutka, jedna warstwa.
Ale powiem wam, że długo nam to zajęło. Długo, długo, Dariusz. <laughs>
No, cicho.
No cicho.
Teraz, żeby było śmiesznie, wyjmiemy na nasz Semilac Art Holder takie dwie kropelki, parę kropelki koloru. Teraz druga strona. Też, nie za blisko siebie. Na paznokciu, jak mamy jeden kolor. Zacznijmy może od tego największego, będzie ładniejszy. Jakby tak staramy się bok pomalować tym jaśniejszym kolorem. Pamiętajcie, żeby zrobić to dokładnie, żeby po bokach nie wystawało nic.
Zrobimy jednym kolorem, tak.
Jestem pod wrażeniem, bo ja bym tego nie pomalowała tak ładnie. W sensie w ogóle bym nie wpadła na to, żeby robić sobie takie ombre.
Hac. I teraz drugi bok. Bardzo mało, pamiętajcie. Drugim kolorem.
Mhm. I teraz normalnie manikiurzystki robią tak, że po prostu zaczynają to mieszać pędzelkiem.
Pędzelkiem czystym. Ale my, jako artyści, mamy tutaj pędzelek. I teraz na jedną stronę pędzelka zanurzamy ten żółty, na drugi ten zielony. I tak jakby staramy się go zmieszać ze sobą. Pamiętajcie, że ten pędzelek musi wchłonąć ten kolor trochę. Dajcie mu chwilę. Widzicie, już się robi takie ombre. Może tak mocno nie widać tego na tej białej podkładce, ale na palcu będzie mocniej widać.
No dobra, i teraz tylko musisz patrzeć, gdzie jest który kolor, nie?
Okay. Tak, ja już widzę tutaj, że na dół, górę mam ten.
Ja widzę cię, Darek, tu uwielbiasz takie rzeczy robić.
Ja jestem artystą, ja jestem malarzem.
Darek w ogóle maluje wszystkie ściany. On cały czas maluje ściany.
Jestem malarzem i teraz staramy się delikatnie przejechać po środku. To jak macie za dużo, to ściągnijcie sobie z pędzelka. Pamiętajcie, gdzie jest który kolor.
Ale fajnie się tak rozpływa.
Super.
Ale ładnie to wygląda.
Fajnie to wygląda. Weźmiemy troszeczkę jeszcze zielonego, poprawimy tutaj zielonym z tej strony, żeby nam nie wyszło za bardzo. Ok. Tutaj Dariusz oczywiście trochę tu skórki wlazło, ale to wyciągniemy pędzelkiem. Pięknie, dobra. Teraz możemy to wcisnąć do lampy, a później pokażemy wam z bliska. A możesz dać drugi palec w międzyczasie, jak trzymasz to, bo to długo zajmie. Zrobimy tutaj znowu.
<laughs> Długo zajmie. Musisz więcej zielonego chyba nałożyć.
Więcej zielonego, zielony się skończył. Ale jak widzicie, szybko nam to poszło. Tym bardziej, że ja jestem facetem, to w ogóle szybko.
No to w ogóle szybko. No, ładnie ci to wyszło.
No, myślę, że dwa zrobimy takie i wystarczy.
Naprawdę. <laughs> Już masz dosyć. Darek, nie masz ostrości. Wyszedłeś. Halo, halo!
Halo, gdzie jest ostrość?
<laughs> Ratunku!
Wracamy do ostrości. Ale bardzo mi się podoba. Podoba ci się to?
Tak.
Fajnie, nie?
Szczególnie jak ty to robisz.
Dlaczego tak mówisz?
No bo tak jest łatwiej. <laughs> Mam gotowe.
O, na łatwiznę wszyscy.
Będę mogła sobie...
Dlatego ty ze mną te filmiki mówi. No Darek, nagrajmy filmik. Nie, to ja poszedłem do Karoliny, powiedziałem, Karolina jest 50 tysięcy.
Karolina, przez 50 tysięcy może byśmy nagrali filmik. I co, to będzie koniec twojego ombre? Później robisz już tylko pyłek?
Tak, no przecież Jezus, to jest w ogóle sukces ombre, a nie.
<laughs> Sukces ombre.
Kurde. Robisz tylko pyłek później? Nie wierzę.
No bo pyłek jest trochę łatwiejszy. Dariusz teraz będzie sprawdzał, jak...
Dariusz teraz testuje, jak wyjdzie pyłek na dwóch kolorach. Pamiętajcie, żeby wszystko tutaj posprzątać, dobrze zakręcić i umieścić w ciemnym miejscu, a to przyczyścimy sobie acetonem.
Czy na to nie wetrzesz pyłku.
Teraz na to musimy jeszcze top no wipe, bo inaczej nie wejdzie pyłek. Mamy tutaj taki nasz gadżet. To jest silikonik i tym będziemy nakładali nasz pyłek, żeby sobie palców nie obrócić.
Bo czy położysz go na ten kolor, czy na ten, to on i tak będzie miał taki kolor, wiesz o tym?
Aha, to nie wiedziałem.
To spróbuj teraz ten Be Mystery.
Spróbuję tym.
On jest żółtawy.
O, ten będzie ładniejszy do naszego świątecznego paznokciowego odcinka. Ten złoty i ten.
Ale co, myślisz, że będzie to pasowało do...
Trochę tutaj smugi narobiłem, bo źle utwardziłem.
Ale czy będzie pasowało?
Myślę, że nie będzie pasowało do tego.
Darek się ze mną kłóci, jak mamy zrobić ten...
Ja się nie kłócę. Ja robię te paznokcie, a ty pani mi tu przeszkadza. No pani wchodzi do mojego salonu, mówi mi pani, jak on robić paznokcie.
Ale wyszedł pan z kadru.
Cicho, proszę, cicho.
O, to jest magia, jak za każdym razem to jest magia. Proszę mi wcierać <laughs> wcierkę.
Fajne są te urządzenia, bo one właśnie, te aplikatory, bo one tutaj wejdą wszędzie.
Aplikatory.
Trochę ten. Dobra, teraz na wszystko nakładamy top coat i zaraz wracamy.
Kochani, paznokcie są zrobione, jestem pod takim wrażeniem, naprawdę. Z filmu na film idzie coraz lepiej.
Artysta Dariusz.
Ja właśnie nałożyłam sobie oliwkę jeszcze na paznokcie. Naprawdę pięknie się prezentują. Mam nadzieję, że to wszystko na przebitkach dobrze zobaczycie.
Zobaczyliście.
Zobaczyliście. Jestem naprawdę z siebie dumna, kochanie.
Moi drodzy, więc teraz czas na konkurs, a do wygrania są trzy dowolne kolory Semilaka, jakiekolwiek napiszecie.
Jakie tylko chcecie, a jest wybór ogromny.
I do tego jest set Semilac Test Me.
Test me.
W nim się znajduje właśnie to fajne jajko i powerbank, kolory, taki początkowy zestaw.
Idealne na Wielkanoc.
Co chciałem powiedzieć, co musicie zrobić? Musicie napisać w komentarzu, jakie paznokcie będziecie mieli w te święta i oczywiście po przecinku dopiszcie kolory. A Karolina wybierze razem z Dariuszem trzy najbardziej
Trzy najbardziej kreatywne odpowiedzi. Możecie popłynąć, możecie naprawdę historyjka wymyśleć, jakie te paznokcie będą.
historyjkę wymyślić.
Im ciekawsza odpowiedź tak naprawdę, tym lepiej.
Tak, a Semilac postara się Wam jak najszybciej te zestawy wysłać.
Kochani, linki do wszystkich rzeczy, których użyliśmy, są w opisie. Znowu, jeżeli będzie 50 tysięcy łapek, po raz kolejny Darek zrobi mi paznokcie.
Dobra.
Jestem ciekawa, czy dacie radę. Mam nadzieję, że te filmy Wam się podobają, jak robimy razem. Powiem szczerze, że dla mnie to jest super zabawa, bo nie muszę sama robić paznokci.
Nie musi nic robić, nie? Powiedzmy sobie szczerze.
I powiem Wam, że Darek jest naprawdę dobry w tych paznokciach. Jestem pod wielkim wrażeniem.
A za 2 dni je zmyję pewnie.
Nieprawda, będę w nich chodzić.
Do świąt, do świąt.
Będę w nich chodzić.
Dzisiaj jest środa, jak to nagrywamy.
<laughs> Okej, kochani, dajcie kciuki w górę, no i widzimy się w kolejnym filmie.
<laughs>
Pa!
Pa, pa.